Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o Pieniądzach. W studiu gość Piotr Sudoł, dyrektor Pionu Finansów w PGE. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, panie dyrektorze, witam państwa.
Panie dyrektorze, tak sobie myślę, że temat, o którym będziemy rozmawiali, to jest chyba dla dyrektorów finansowych w ogóle, w jakiejkolwiek firmie, jedna wielka radość, jeżeli uda się dopiąć taki projekt na taką kwotę, no i o takiej wadze. Powiem trochę tak enigmatycznie, ale domyślam się, że tam serce w panu rośnie.
Zdecydowanie. I jeszcze biorąc pod uwagę, ile czasu nam to zajęło, a rzeczywiście mówił pan enigmatycznie, mówił pan, że to duże,
Specjalnie tak mówię, wie pan, żeby na razie, że to duże, ważne dla gospodarki.
to ja przybliżę szczegóły, żeby rzeczywiście nasi widzowie mieli pełny obraz, jak duże to przedsięwzięcie jest.
Mhm.
Zacznę od w ogóle wartości całego projektu. Mówimy o Baltice 2, farma na morzu.
Miliardy.
Przepraszam.
Miliardy złotych.
Miliardy złotych, 30 miliardów złotych. Wartość całej farmy o mocy 1000, dokładnie 498 megawatów. Nasza część to połowa. Mamy partnerstwo z duńską firmą Ørsted, największym globalnym deweloperem w zakresie morskich farm wiatrowych.
Mhm.
I na tą naszą część, tych 15 miliardów złotych, właśnie zamknęliśmy w zeszłym tygodniu finansowanie.
I ja właśnie tak enigmatycznie mówiąc o tym, że pewnie jest pan zadowolony, o tym wątku myślałem, o tym zamknięciu finansowania, bo dla osoby, która jest dyrektorem finansów, no to chyba jest coś niesamowitego.
Tak, to bez mała 3 lata pracy nad tym projektem, od momentu podpisania właśnie umowy partnerskiej z Orstedem i pierwszej umowy doradczej, która miała miejsce, i dobrze pamiętam, w sierpniu 2021 roku.
Ile banków? Mhm.
No to bez mała, ponad 3 lata pracy, grupa 15 doradców pracująca zarówno po stronie banków, jak i po naszej stronie. Łącznie 25 instytucji, które przyłączyły się do tej naszej transakcji, podpisały z nami tę umowę. Zaczynaliśmy pierwsze zapytanie w 2022 roku, grubo ponad 60 instytucji. Zaprosiliśmy wstępnie do naszego projektu. Ostatecznie po 3 iteracjach zamknęliśmy to grupą 25 instytucji finansowych.
To o to chciałem dopytać. Zróbmy pauzę na sekundę, panie dyrektorze, tutaj, bo ja rozumiem, że jak się robi inwestycje, przygotowuje inwestycje na wiele miliardów złotych, to raczej w grę nie wchodzi możliwość finansowania przez jeden bank, jedną instytucję finansową, bo to jest za duży projekt, za duże ryzyko pewnie finansowe dla takiej strony finansującej, tak?
Jasne. Absolutnie. To nawet największe banki światowe, a takie też mamy w naszym konsorcjum, no nie są w stanie wziąć takiego ryzyka tylko i wyłącznie na siebie.
Mhm.
Stąd, tak jak wspominałem, pierwsze zapytanie trafiło do ponad 60 instytucji. Zamknęliśmy się w liczbie 25.
Obrazowo cała kula ziemska, od Japonii po Stany Zjednoczone. Mamy banki japońskie, amerykańskie, cała masa banków europejskich, oczywiście również banki polskie, o czym warto wspomnieć i co później pozwolę sobie rozwinąć. Wracając do tego konsorcjum. Banki, brandy umownie znane w Polsce, jak ING, czy Société Générale, czy BNP Paribas, ale też duża grupa na przykład banków niemieckich, które w ogóle na polskim rynku nie są znane. To są głównie banki, tak zwane Landesbanki, które są tą taką infrastrukturą bankową dla niemieckich landów, natomiast rzeczywiście są bardzo mocno zainteresowane inwestowaniem w odnawialne źródła energii i stąd udział kilku takich tego typu instytucji w naszym konsorcjum. Wspominałem o bankach polskich i tu chciałbym bardzo mocno podkreślić udział Banku Gospodarstwa Krajowego. Zarówno środkami własnymi nas wsparli, ale przede wszystkim, i to warto, żeby wybrzmiało, jako instytucja pośrednicząca w zakresie finansowania i wdrażania Krajowego Planu Odbudowy.
Unijnego. Och, to mamy wreszcie coś namacalnego.
Bardzo namacalnego.
Każdy pytał przez lata, gdzie jest ten KPO. Nikt go nie widział, wszyscy słyszeli, nikt nie widział, a teraz może na własne oczy zobaczyć, tak?
To ja widziałem na własne oczy, bo ja podpisywałem tę umowę. To jest kwota 5,5 miliarda złotych z tych 15, o których wspominałem, tak? Nasz udział w projekcie 15 miliardów złotych, 5,5 miliarda złotych to samo KPO, czyli ponad 1/3 to są środki z KPO. W dwóch transzach. Nie wiem, czy będzie czas i miejsce, żeby rozmawiać o tych transzach.
No, mamy 15 minut, musimy się zmieścić w tym.
Dlatego podsumuję to kwotą 5,5 miliarda złotych plus jeszcze środki własne Banku Gospodarstwa Krajowego to ponad 6 miliardów złotych z BGK w tym projekcie. 40% naszych potrzeb na ten projekt mamy z BGK.
To teraz już w zasadzie, jak to jest wszystko poukładane, ta cała struktura, no to sama budowa to chyba taka przyjemność, prawda? Wisienka na torcie, bo ja wiem, że w Polsce procesy inwestycyjne to nie jest tak, że tutaj pstryk i już się buduje, jest. Budowa to jest finish.
To jest finish.
Czyli pewnie jakieś stacje na dole transformatorowe, znaczy pod wodą, kable, przyłącza, a te wieże, które będą się potem kręciły, wiatraki, to na samym końcu, tak?
Dokładnie tak jak pan redaktor wspomina, przy czym no, proces inwestycyjny mamy zaplanowany na około 3 lat. Przy czym już pierwsza energia jest zaplanowana w drugim kwartale 2027, czyli 2,5 roku od dzisiaj, a pełne uruchomienie i oddanie do pełnej eksploatacji z pozyskaniem koncesji na obrót, na wytwarzanie energii elektrycznej szacujemy na koniec 2027 roku.
To szybko.
Tak?
To jest największa tego typu inwestycja, rozumiem, w tej chwili, która się dzieje, tak? Na morzu.
Na pewno tak. Nasi koledzy z Orlenu którzy mają z kolei konsorcjum z kanadyjskim Northlandem, rozpoczęli w zeszłym roku, przy czym jest to farma o mocy 1200 MW, tak? Czyli około 300 MW mniejsza niż ta nasza. I zaryzykuję tezę, że w ujęciu nominalnym te 30 miliardów to jest największa inwestycja chyba w historii tego kraju.
Mhm.
Tak, jakby eliminuje element ewentualnej inflacji, tak? Coś, co było budowane 10 lat temu za 10 miliardów pewnie dzisiaj byłoby więcej warte, ale w ujęciu na wprost nominalnym 30 miliardów dzisiaj to chyba największa wartość projektu inwestycyjnego w kraju.
A jak my na ten projekt, panie dyrektorze, możemy spojrzeć z takiej trochę wyższej półki, z takiego strategicznego znaczenia, no i dla PGE jako grupy, i w ogóle dla kraju, no i dla gospodarki, no bo to jest, ja dobrze wyczytałem, 2,5 miliona osób gospodarstw domowych, to nawet więcej niż tak, odbiorców energii, no to jest przecież niesamowita grupa, duża grupa tych gospodarstw domowych.
Gospodarstw domowych. Tak. Znaczy odbiorców energii, tak? No, odbiorcą energii jest jakby... I na to generalnie stawiamy, tak? Czyli zarówno jako Polska Grupa Energetyczna, ale no szerzej administracja rządowa, tak? Tych koncesji jest przyznanych kilkanaście na morskie farmy wiatrowe, to efektywność tego przedsięwzięcia jest większa niż, czterokrotnie większa niż farmy fotowoltaiczne.
Mhm.
Jest powiedzmy o 20-30% większa niż farmy lądowe. No i jednocześnie też odległość od brzegu na poziomie, nasza farma to jest około 40 km, jakby nie będzie przeszkadzała też turystom, nie będzie zasłaniała widoku, będzie widać widnokrąg, wschód czy zachód słońca, a jednocześnie te kable właśnie po dnie będą dostarczały tę energię do krajowego systemu i właśnie będzie można było zasilać obrazowo taką właśnie ilość odbiorców.
I czy ja się mylę, czy nie? Czy energia z wiatraków w ogóle, no możemy rozróżniać te na lądzie, te na wodzie, ale generalnie energia z wiatraków jest chyba najtańszą energią, jak ją tak przeanalizujemy sobie, jeśli chodzi o...
To wszystko zależy, jak na to spojrzymy, bo rzeczywiście powiedzmy koszt zmienny wyprodukowania tej energii no, on jest praktycznie zerowy.
No tak.
Tak? W przeciwieństwie do źródeł konwencjonalnych, gdzie po prostu musimy mieć to paliwo, które nas kosztuje, gdzie musimy pozyskać certyfikaty do umorzenia CO2, czyli ten koszt zmienny jest bardzo, bardzo wysoki, tu go nie ma. Natomiast no, te nakłady początkowe no, są znaczące, tak? To 30 miliardów na 1,5 gigawata to jest 20 milionów za 1 megawat mocy, no jest to kwota znacząca i jednocześnie pozwalająca rzeczywiście uzyskać zwrot z takiej inwestycji. Warto wspomnieć o ustawie tak zwanej offshore'owej, która gwarantuje takim inwestorom jak my w tej pierwszej fazie przychód, bez względu na to, jaka będzie cena rynkowa. My już dzisiaj wiemy, ile będziemy za jednostkę energii otrzymywać środków przez 25 lat.
A to chyba też to się przyczynia do tego, że finansowanie da się poukładać jakoś sprawnie, tak?
Zdecydowanie. To jest jakby taka kotwica, od której można w ogóle zacząć rozmawiać z bankami, tak? Pokazujemy moc, pokazujemy, kto jest naszym partnerem, doświadczony deweloper pracujący na tym rynku od 30 lat. Z tego co pamiętam, chyba w 91 postawili pierwszą taką malutką turbinę kilkaset metrów od wybrzeża gdzieś w Danii. No i od tych 30 kilku lat rozwijają ten portfel. No i ta właśnie cena, tak? Mamy 100 tysięcy megawattogodzin zabezpieczonych, tak naprawdę obrazowo gwarancją rządową, tak?
Panie dyrektorze, a to jest ten kierunek, w którym my powinniśmy iść? Znaczy, może nie wszystko w offshore oczywiście, ale generalnie mocno stawiać na to, no bo wiadomo, wiatraki na lądzie okej, ale na morzu wieje.
Na morzu wieje, zdecydowanie to, co powiedziałem, to jest około 30% większa produktywność niż wiatrak lądowy. Nie zakłóca tego krajobrazu.
No tak, nikt nie będzie mówił, że ma 500 metrów od domu wiatrak, tak.
Nikt nie będzie mówił, że ma 500 metrów od domu, że kury się nie niosą, a krowy mleka nie dają, bo nawet go fizycznie nie będzie widać, tak?
Aha.
To oczywiście za pomocą dronów czy statków będzie można sfilmować sobie, jak te turbiny działają. Natomiast no, przeciętny turysta, który będzie się opalał na plaży Bałtyku, absolutnie nie będzie widział tych wiatraków, nie będzie widział tych kabli, bo kable, które będą szły po dnie, będą też później przewiercane i będą wychodziły, nie wiem dokładnie, kilkaset metrów, czy może kilometr poza wydmami i będą szły do stacji transformatorowej, którą budujemy na lądzie, z udziałem też, co warto powiedzieć, polskiego Mostostalu Polimex.
Gdzieś na lądzie dalej, tak? Panie dyrektorze, no dobrze, mamy tutaj offshore, no ale to nie jest jedyna inwestycja, czy jakby nie jedyne źródło, czy sposób przestawiania się na OZE. Trzeba finansować inne projekty na lądzie. Jaki jest kierunek? To znaczy co? Wiem, że nie wiem, biogazownie czy inne jakieś...
Biogazownię pozwolę sobie zostawić z boku, bo dzisiaj to nie jest rzeczywiście obszar zainteresowania grupy PGE, natomiast zacząłbym od tego, czego intuicyjnie nie widzimy, a jest podstawą rozwoju odnawialnych źródeł energii, czyli stabilna, nowoczesna, efektywna sieć dystrybucyjna. W zeszłym roku jesienią byłem na takiej konferencji w Londynie Bloomberga, gdzie uczestniczyłem w panelu z prezesami dużych grup energetycznych, Scottish Power, PPC, grecki odpowiednik PGE i wiceprezes Enela, włoskiego potentata w zakresie produkcji i obrotu energią elektryczną. I tam padło właśnie sformułowanie: Nieintuicyjne. Na milion złotych czy milion euro, funtów, jakakolwiek by nie była waluta inwestycji w OZE, potrzeba dokładnie tyle samo inwestycji w rozwój sieci dystrybucyjnych.
No tak, no bo my sobie nie myślimy, czym ten prąd i skąd on płynie, a im dalej z dalszego miejsca płynie, no to ta strata na przesyle pewnie jest większa.
Jeszcze farm PV-kowych czy onshore'owych unplugged jeszcze nie wymyślono. Ona musi być rzeczywiście podpięta i ta sieć musi być stabilna, dlatego też inwestujemy bardzo intensywnie w rozwój naszej sieci dystrybucyjnej. W zeszłym roku to już była kwota ponad 4 miliardów złotych. Dla porównania, jak dołączyłem do grupy 5 lat temu, było to kwota poniżej 2 miliardów złotych. Także nawet przy uwzględnieniu inflacji zdecydowanie kilkadziesiąt procent wzrostu nakładów inwestycyjnych w sieć dystrybucyjną i to też bym chciał podkreślić, że jako jedyna firma energetyczna w Polsce dysponujemy dwoma sieciami dystrybucyjnymi. Ta standardowa na naszym historycznym terenie, czyli 40% powierzchni Polski od północy, cała ściana wschodnia po Bieszczady, ale jednocześnie od półtora roku, prawie już 2 lat, jesteśmy właścicielem spółki dawnej PKP Energetyka, którą nabyliśmy od amerykańskiego funduszu CVC, która z kolei pokrywa teren całego kraju, ale oczywiście dedykowana jest zdecydowanie sieci trakcyjnej, czyli wszystkie pociągi poruszające się po zelektryfikowanej części torów są obsługiwane i energia dystrybuowana jest przez naszą spółkę obecnie PGE Energetyka Kolejowa i to jest kolejny miliard złotych do tych czterech w PGE dystrybucji, czyli 5 miliardów złotych, grubo ponad miliard euro rocznie w rozwój, w przyłącza, po to, żeby można było też właśnie rozwijać farmy fotowoltaiczne i miejmy nadzieję, będzie duży restart w zakresie farm lądowych, no, które przez ostatnie już bez mała 9 lat ze względu na niekorzystną legislację zostały mocno, mocno spowolnione, ograniczone.
Aha. Ograniczone, tak, i spowolnione. Zastanawiam się jeszcze nad jedną rzeczą, bo jak popatrzymy sobie, ja oczywiście mówię z punktu widzenia laika, ale jak sobie popatrzymy, czy cofniemy się i zobaczymy, co działo się wiele lat temu, to generalnie mieliśmy gdzieś jakieś takie centra wytwarzania energii, ta energia szła przez cały kraj. Dla bezpieczeństwa takiego gospodarczego, energetycznego nie jest sposobem to i chyba, czy to się teraz przypadkiem nie dzieje, żeby tych centrów wytwarzania czy miejsc, gdzie produkuje się energię, było wiele w różnych miejscach kraju, no bo to z jednej strony bezpieczeństwo, z drugiej strony też mamy bardzo dużo własnych instalacji, mówię o prosumentach, to też coś daje przecież, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, więc to rozproszenie nie jest istotne?
Energetyka rozproszona zdecydowanie. Natomiast no, musimy mieć, nazwał to pan centrami, ja bym powiedział bardziej ogólnie, musimy mieć stabilne źródło w tak zwanej bazie. To znaczy wtedy, kiedy nie wieje, wtedy, kiedy nie świeci, na ogół zapotrzebowanie na energię jest największe.
Mhm.
Oczywiście to już nie muszą być takie kolosy jak nasza elektrownia w Bełchatowie, jedna z największych konwencjonalnych w Europie, natomiast mniejsze, bardziej elastyczne byłyby jednostki zasilane gazem ziemnym. Taką niedawno oddaliśmy w Gryfinie, niedaleko Szczecina, tak naprawdę na terenie dawnej węglowej elektrowni tak zwanej o nazwie Dolna Odra. Teraz eksploatujemy tam dwa duże bloki gazowe, prawie po 700 MW każdy, czyli 1400 łącznie, porównywalne do tej farmy, o której wspominaliśmy, gdzie będzie 1500 MW. Budujemy na południu Polski w Rybniku, znowu na terenie dawnej z lat chyba 60., jeśli nie 70. Elektrowni węglowej. Stawiamy blok bez mała 900 MW i myślimy o kolejnych. Ogłosiliśmy niedawno podpisanie tak zwanego term sheetu z ZEPAK, czyli grupa energetyczna, prywatna grupa energetyczna należąca do pana Solorza, gdzie rozmawiamy o potencjalnym nabyciu projektu, który już jest w fazie inwestycji, około 600 MW, ale też zasilany gazem i to jest pewnie ta przyszłość. Gaz jest traktowany jako to paliwo przejściowe, tak? Przejście od węgla brunatnego czy kamiennego gdzieś docelowo do pełnej odnawialności w zakresie wytwarzania energii. No gaz jest tym czymś, co na pewno pozwoli po drodze.
Po drodze. I łatwiej przejść na to.
Zdecydowanie i na pewno będzie ta baza i elastyczność. Tak? Takie bloki uruchamia się w ciągu, jeżeli one są, mówiąc kolokwialnie, ciepłe, to to jest kwestia kilkudziesięciu minut, czy kilku godzin, jeżeli są zimne, w porównaniu do bloków węglowych, które mówimy bardziej o dobach, minimum kilkunastu godzinach.
No tak. Panie dyrektorze, chciałem pana jeszcze zapytać o dwie rzeczy tak naprawdę. Jedno krótkie pytanie i drugie ciut dłuższe, ale ponieważ czas biegnie nieubłaganie, to tak jak pan sobie wyobraża taki idealny miks energetyczny, jeśli chodzi o PGE? Z czego wy ten prąd chcielibyście wytwarzać? Jak to powinno być poukładane? Nie mówię jutro, ale tam w jakiejś perspektywie lat. No, mamy wielką farmę wiatrową, no to mamy, o, co tam, co jeszcze?
No, tych farm wiatrowych to planujemy na morzu kilka. To jest pierwszy, to zdecydowanie, to mówimy łącznie pewnie o kilku, kilku gigawatach, gdzie mamy ambicje i chęć, żeby w perspektywie 15-20 lat te farmy uruchomić.
Czyli to będzie znaczący udział.
Na pewno w jakiejś części farmy fotowoltaiczne, ale tu jakby nie mamy ambicji bycia liderem, aczkolwiek już dzisiaj
No tak, ale mamy tak, wiatraki, farmy fotowoltaiczne, co jeszcze? Gaz to wiemy przejściowo.
wiatraki na lądzie to może też warto powiedzieć.
Postrzeganie pewnie PGE jest takie jak ten Bełchatów, tak? Że to ta ciężka, duża energetyka konwencjonalna, a PGE jest największym wytwórcą i ma największe moce już dzisiaj pracujące w zakresie OZE. To jest 800 MW wiatru na lądzie. To są elektrownie wodne, jakby pomijane, bo wszyscy jak mówimy OZE, myślimy o wiatraku i panelu PV, a jednak energetyka wodna to jest właśnie OZE, które ma już bez mała historię stuletnią.
No tak.
I elektrownie przepływowe czy elektrownie szczytowo-pompowe. Tak, mamy bardzo duże instalacje w Bieszczadach na Solińskim Zbiorniku, elektrownia Myszkowce, czy w Beskidach Porąbka Żar, którą aktualnie modernizujemy za kwotę też niebanalną, około miliarda złotych. Także w to też inwestujemy i najnowsza rzecz w naszym portfolio to bateryjne magazyny energii. Ogłosiliśmy niedawno rozstrzygnięcie przetargu na największy w tej części Europy magazyn bateryjny o mocy 250 MW. Także w perspektywie 2-2,5 roku, oczywiście przy założeniu, że ostatecznie przetarg zostanie rozstrzygnięty, umowa podpisana, mówimy pewnie o jakichś ewentualnych odwołaniach, także w perspektywie 2027 roku ten magazyn powstanie na północy Polski, niedaleko naszej instalacji szczytowo-pompowej w Żarnowcu, tam gdzie kiedyś 40 kilka lat temu miała być pierwsza elektrownia jądrowa.
Elektrownia, tak. No to jest temat, który moglibyśmy przeznaczyć cały kolejny program na ten temat pewnie, jeśli chodzi o magazyny energii. To ostatnie pytanie, krótkie bardzo. Może jednym zdaniem, jednym słowem, tak czy nie. Łatwiej dzisiaj po tych inwestycjach już jest finansować te inwestycje w odnawialne źródła energii?
W tej formule tak zwanego project finance zdecydowanie tak, bo rzeczywiście wszyscy chcą to finansować, natomiast taka formuła korporacyjna w oparciu o nasz bilans, który jednak jest cały czas obciążony aktywami węglowymi, jest to wyzwanie, ale dajemy sobie radę.
Piotr Sudoł spuentował PGE. Dziękuję pięknie, panie dyrektorze, za wizytę w studiu.
Dziękuję.
To był program Szczerze o Pieniądzach. Ernest Bodziuch, do zobaczenia.